Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, tak jak zapowiedziałem, święta mieliśmy piękne, słoneczne, bo był wielki wyż, to zielone to jest pogodnie, czy to jest wyż. Nad Skandynawią, potem on się przesunął trochę nad Rosję. No i dlatego jest tak ciepło. Już kilka tygodni, chyba 2 i 3, nie padało, dłużej nie padało, ale ciepło i słonecznie jest. Ale to się ma jutro skończyć, proszę Państwa. Dlaczego? No bo widzicie na tej mapie rozkład opadów i chmur. To jest to granatowe, to niebieskie, to są opady. No one atakują Polskę od zachodu i są na jutro zapowiedziane zmiany. Czyli dzisiaj mamy 27, 28. Przepięknie jak na koniec kwietnia, prawda? I tu się nam przypomina to słynne powiedzenie kwiecień, plecień, wciąż przepada trochę zimy, ostajemy się w zimę, to mamy lato. No i co, proszę Państwa, jak ten niż przesunie się bardziej w kierunku wschodnim, no to zacznie padać. Ale my nie wiemy dokładnie kiedy. No jutro trochę zacznie padać, a w niedzielę jeszcze więcej, a w poniedziałek jeszcze więcej. I temperatura z dzisiaj z 28, które są w tej chwili, spadnie jutro do 17, proszę Państwa, czyli 11 stopni. A więc ciepła odzież, parasole i tak dalej. Proszę, dziękuję.